Cześć! W filmie pokażę Ci, jak ustawić czterocyfrowy kod dostępu na Twoim iPhone'ie. Aby ustawić czterocyfrowy kod dostępu, przejdź do ustawienia, a następnie przewiń w dół do Face I D i kod dostępu. Następnie wprowadź swój obecny kod dostępu i kliknij dalej. Następnie przewiń w dół do nan zmiany kodu dostępu. Teraz ponownie wprowadź swój obecny kod dostępu, aby potwierdzić. Kliknij dalej, a następnie wprowadź nowy kod dostępu. Aby ustawić czterocyfrowy kod dostępu, kliknij opcję kodu dostępu. Tutaj masz cztery różne opcje dla czterocyfrowego kodu. Wybiorę czterocyfrowy, a następnie wprowadzę te cztery cyfry, które chcę ustawić jako mój kod dostępu, a potem to potwierdzę. Więc o, wpisz to ponownie, aby potwierdzić. I teraz um, powinno być ustawione. Kliknij gotowe. Przez następne siedemdziesiąt dwie godziny Twój poprzedni kod dostępu może być użyty do zresetowania nowego kodu, jeśli go zapomnisz. Po tym okresie będziesz musiał pamiętać swój nowy kod dostępu, ponieważ stary przestanie działać. Spróbujmy teraz odblokować naszego iPhone'a. Widzisz, że ma cztery cyfry. Mogę go po prostu wpisać i się odblokowuje. Polub i subskrybuj. Do zobaczenia.